Za nic nie pójdę z moim przygłupim bratem, co gada do ściany.
Nigdy nikt nie wie,
Ściana ma więcej godności od ciebie.
co ta rodzina znowu narobi.
Ej, serio, połowa pokoju wyglądała jak po huraganie?
Odświeżony hit telewizji Mixly, Nowa Rodzina Zmieszanych. Premierowe odcinki w sobotę o dziewiętnastej trzydzieści na Nex jeden.
Cóż, trzeba powiedzieć o tym rodzicom.
Nie, Max. Proszę nie. Nie chcę dostać kolejnej kary.
Spokojnie, wyjaśnię im wszystko tak, aby zrozumieli.
No dobra.
Mamo, tato, jest problem.
O co chodzi, synu?
Julka, najlepsza przyjaciółka Oliwii, okazała się być turbofałszywa i zamieściła w internecie jej żenujące zdjęcia.
Już wcześniej byłam podejrzliwa wobec tej Julki, ale niczego nie mówiłam, bo w końcu obie się przyjaźniły.
Teraz nie mamy już wątpliwości, że coś z nią było nie tak, zdecydowanie nie tak.
Oliwia przy niej to naprawdę ogarnięta osoba.
Muszę to koniecznie zobaczyć, a z Oliwią jeszcze sobie porozmawiamy.
Dokładnie tak, musimy odciągnąć ją od takich fałszywych przyjaźni.
I co?
Rodzice chcą chyba z tobą porozmawiać.
Ehe, dobra, miejmy to już za sobą. Najwyżej dostanę karę na wieczność.
Coś mi się nie wydaje.
Witaj, córko, chcieliśmy z tobą porozmawiać.
Dobrze wiem, o co chodzi. Chcecie mnie ukarać za te zdjęcia i t p.
Właściwie nie. Dowiedzieliśmy się o incydencie ze strony twojej koleżanki i nie chcemy, byś się dłużej z nią zadawała, jeśli chcesz zachować jeszcze jakąś godność.
Nie chcemy kontrolować twoim życiem, tylko po prostu się martwimy.
Spokojnie. Teraz wiem, że Julka jest fałszywa i nie powinnam się do niej jakkolwiek zbliżać.
Świetnie, ale teraz musimy zająć się jakoś sprawą tych zdjęć.
Tak się składa, że znam miejsce zamieszkania Julki, jeśli chcecie jej zrobić wizytę.
Bardziej jej rodzicom, ale chętnie się dowiemy, gdzie mieszka twoja ex-koleżanka.
Dobrze, chodźcie ze mną.
Dzień dobry szefie, jest sprawa.
Co się stało?
Pamięta pan poprzedni wypadek, przez który połowa sprzętu została uszkodzona?
Oczywiście, że pamiętam, ale co to ma do rzeczy?
Bo nasz pan kierowca znowu miał wypadek i tym razem wylądował w szpitalu.
Co? I co z nim?
Jak to co? Próbują ratować mu życie.
Muszę natychmiast jechać do szpitala i zobaczyć, co u niego.
A co ze mną?
Dziś was wyjątkowo zwolnię wcześniej.
Dobrze, do widzenia panie Stanisławie.
Cześć moi kochani fani. Dzisiaj zrobimy sobie wypij szklankę octu challenge. Spróbuję wypić tą szklankę z octem i wyjść z tego cało. Ach, muszę przerwać nagrywanie.
Dzień dobry drodzy państwo.
Czy jest może tutaj wasza córka Julka?
Oczywiście, czego pani chce od mojej córki?
Wasza córka zamieściła w internecie żenujące zdjęcia naszej córki Oliwii Zmieszanej.
Na pewno coś sobie wymyślacie. Nasza Julka to kochany aniołek i nigdy by czegoś takiego nie zrobiła.
Naprawdę? Zatem się jej spytajmy.
Julia. Państwo zmieszani mówią, że podobno zamieściłaś w internecie jakieś zdjęcia twojej koleżanki, które nie powinny się pojawić.
Ależ mamo, Oliwia to moja najlepsza przyjaciółka. Nigdy bym nie zrobiła czegoś tak podłego. Jesteśmy siebie warte.
Wiedziałem, jak zwykle macie nie po kolei w głowie.
Przestańcie wreszcie pić ten alkohol, bo przez niego wymyślacie jakieś bajki.
To jest jakieś nieporozumienie. Wiem, co widziałam.
Angela, spokojnie. Nic na razie nie wskuramy. Musimy odpuścić.
Dobra, wracajmy do domu.
Uf, było blisko. Na szczęście moje metody manipulacji świetnie się sprawdzają. No a teraz trzeba wrócić do nagrywania TikToka.